Witam wszystkich serdecznie, TopGear Strzelin. Mamy tu Trafika trójkę, pacjent jeden sześć D C I, sto dwudziestokonny. Tutaj problemik taki, że jest błąd oczyszczania spalin. Ogólnie problem z układem AdBlue. Ciężko diagnozowalny dla mechaników, nie szkolimy się w tym kierunku, szkolmy się w tym kierunku, bo usuwanie to jest jakiś sposób, ale czy dobry, no nie wiemy. Idziemy cały czas coraz dalej w systemie AdBlue. Uczmy się tego diagnozować. Takie trudne parametry noxów sprawdzić, ciśnienia AdBlue, wtryskiwanie AdBlue, przecież to nie jest żadna filozofia. Tutaj samochód ma problem, nie ma błędu w sterowniku silnika. Na desce świeci chmurka, odliczył kilometry do zera. Także problem jest dość duży w diagnozowaniu, jeżeli nie umiemy sprawdzać parametrów. Jeżeli nie sprawdzimy parametrów, nie wiemy, czego się czepić. Jeżeli nie wiemy, czego się czepić, najprościej usunąć. Tutaj byli ludzie, którzy próbowali usunąć, spalili klientowi sterownik silnika. Cieszymy się, że klient nam zaufał. Klient zna warsztaty, bo jest dostawcą z hurtowni motoryzacyjnej części, także wie, gdzie może oddać, gdzie raczej nie. Także zaufał nam, ogarnęliśmy problem. Auto ma trzysta dziewięćdziesiąt dwa tysiące przebiegu, także uważam, że warto czasami coś tam naprawić. Przebieg jest zgodny, także uważam, że warto czasami coś naprawić i naprawa często jest tańsza niż usuwanie. Tylko nauczmy się tych diagnoz. Pozdrawiam. Jakiś problem, dzwońcie, piszcie, podpowiemy. Pomożemy, będziemy mogli, pomożemy. Pozdrawiam.